Tak wiecie, w tym Wukongu sobie myślę, że tak wracam do tego, wiecie, że jak człowiek, o, jakiś tygrys do zabicia, to uciekam. A później człowiek musi wrócić do tego Wukonga. No i już nie pamięta, jak się grało. A musi znów tego tygrysa pokonać. No to to nie jest takie, takie proste. Jeszcze trudniejsze niż wcześniej. To nie jest chyba dobry pomysł. A myśmy smoka ostatnio pokonywali, tak? No tu było elegancko. To smok to był elegancki gość. I co, znów ładowanie. Mam nadzieję, że wszystko żeśmy tam zlutowali, co trzeba było. Moim zdaniem taka mechanika powinna być, że jak się wychodzi z lokacji, a się nie zlutowało do końca, to jednak dolutowuje. Yy, dobra, czy my tu mamy jakieś yy, samodoskonalenie? Mamy. Ale pewnie na coś zbieraliśmy, co? Już nie wiem, co ja tu robiłem. Czekajcie, tu. Po przewidzeniu manewru wroga i uderzeniu go zdecydowanie nie wiem. A tu każdy poziom talentu dzięki doskonałym unikom zmniejsz ogromny koszt wytrzymałości skoków, to nie chcę. Tu jest coś z kijem, machaniem. Mhm. A to co to są? Każdy poziom talentu umiarkowanie zwiększa wskaźnik obrony. Aha, tu są jakieś wskaźniki. Trafienie krytyczne. No właśnie, a zobaczmy, jakie mamy szanse na trafienie krytyczne. osiem procent, tak? A teraz zrobimy sobie to. dziewięć, czyli o jeden procent. No nie, to chyba nie mało jest. jeden procent to jest całkiem spoko.
When you're down, there'll be no more toil on patrol.
Dostał lepę i się zebrał. Dobra. Chyba nie pozostaje nam nic innego, tylko przenieść się do tej... Aha, bo musimy kapliczkę znaleźć, bo to chyba tak... Nie wiem, jak to jest jakaś szybka podróż w tej grze. Chyba poza... O Jezu, poza kapliczką chyba nie ma. Będziesz ogrywał Satisfactory jeden zero. A. No, może nawet bym się pochylił, tylko że to kurde, wiesz jak to jest, Agatka, granie w, ten, w taką grę samemu. To jest jak lizanie lizaka przez papierek.
Szkoda sensu. Dawid chciał grać, no jak Dawid. <clears throat> Dawid będzie chciał grać, a ja będę w pracy. I tyle. Nie każdy sobie może grać w giereczki ciągle. Mam dziwne wrażenie, że ta gra lepiej wygląda niż jak ostatnio w nią grałem. Czy ta kapliczka? Na pewno z tyłu. Dobra, podróż. Co tu jest? Kryjówka szkwału. Skalista płaszczyzna. A myśmy tu nie mieli coś właśnie od tego smoka wziąć i komuś tam zanieść? Dlatego ja po tego smoka poszedłem, nie? Pamiętacie? No dokładnie właśnie. Nie każdy jest taki bezrobotny jak Dawidek, że se może grać całe dnie. A nie, dobra, już wiem. Tu miałem iść, jak wszystkie mordy zbiorę. Ale nie zebrałem wszystkich. Coś takiego miało być, że jak wszystkie zbiorę, to mogę tu coś zrobić. No to tu nie wiem, co dalej. To co, tygrys? Kurde, ale nie chce mi się go bić. A jak przeniknąć przez ten piasek, który tutaj jest? Ktoś wie? No właśnie, to jest jakiś koleś, co jest głodny. Ja też nie mam nic dla niego dobrego. Nie?
Słyszę, jakby ktoś coś śpiewał w oddali. Dobra. Nie wiem, podejdę, może, może akurat będę mógł przejść, bo...
Must his head be hung for all to see?
O, coś zaczęło gadać.
Must the waters they go and roam free? For what deed must all matters not known how to be? For what deed must mercy so well? For what deed must the sand thou be? Resonant waves of the power, pulsing through the ground, evade their might unbound, and victory is surely found.
O, patrzcie. Udało mi się, ja tym prądem zrobiłem od tego smoka. Mam unikać jakichś fal, co się rozchodzą po ziemi. No, spoko, spoko. Moja taktyka to jest taktyka żelaznego kija. Tylko B, B, B. Czuję, że się uda za pierwszym razem. Uff. O, jaka świnia.
O, shit. A, to jest ta fala. Dobra, to już wiem, co to, o których fal mam unikać. Dobra, teraz już kumam. Teraz już kumam, których fal mam unikać. Będzie trzeba skakać. Aha. O, shit. Aha, nie ma co podskakiwać przy nim. Dobra. Teraz, teraz się uda. Teraz czuję, że to jest ten moment. Dobrze, że tu jest save tak blisko. Można sobie go powtarzać i powtarzać. Kurde! Ale wymyślił. Dobra, to to nie jest takie proste. Ale dobrze nam poszło na początku. Pół życia mu zjechałem chyba na jakby w pierwszych kilku ciosach, nie?
Może trzeba wskoczyć na jakiś kamień. Tam był taki kamień, co by wyglądał, jakby się dało na niego wskoczyć. Kurde, no nie jestem w stanie podskoczyć, wiecie jak on to robi. Chyba będę szukał kamienia po prostu i na niego wskakiwał i tyle. Mam dziwne wrażenie, że on to przy połowie H P robi. Nie patrzę tam na H P, ale chyba mu dobrze schodzi, nie? Może go zamrozić wtedy dopiero. Kurde, no nie jestem w stanie, nie wiem. Muszę sprawdzić te kamienie, czy się w ogóle da na nie wskoczyć. Chyba żeby to robić uniki po prostu zwykłe, a nie skakać. Napisane, żeby skakać, no. Da, walczę, Ali, walczę, walczę o honor.
Mhm. Aha, zajebiście. Tak słabo bym powiedział. A na kija nie możesz wejść? Widziałem na YouTube filmik. Jakbym miał skilla, to bym wlazł na kija, ale nie mam. Nie mam skilla kijowego, bo nic tego nigdy nie nauczyłem się. Aha, zajebiście. Co on kurwa się uwziął? Może, dobra, mogę tu wejść w razie czego. No i kurde. No ale dobra, już wiemy, gdzie uciekać przed tym prądem. Na kamienia trzeba wskoczyć. Tylko trzeba tam dobiec. To to też nie jest takie proste.
O kurwa. Unik miałem robić, a nie kurde podskakiwać jak frajer. Wszystko mi źle idzie. Aha. Kurwa. No nie mogę, no po prostu wszystko nie tak. Każdy, każdy cios, który mógł w nie wejść, to nie wszedł, ale... No wiem, że agresywnie, bo się zdenerwowałem, no. Durna małpa, co to tam robi ta małpa? To jest w ogóle ołtarz, czy nie? Nie. Mhm, koniec. Dobra, wyłażę z tego.